Cześć wszystkim, z tej strony D four M S A N, witam Was na moim kanale i w głównym wątku gry Populous The Beginning kontynuujemy sobie naszą przygodę z mapami. Jesteśmy na ósmej misji, ósmej planecie, Continental Divide. Widzimy, że to jest duża planeta, jedna z największych w Układzie Słonecznym. Continental, czyli kontynentalny. Coś podejrzewam, że to może być planeta, w której naszymi przeciwnikami będą wszyscy trzej szamani pierwszy raz. No ale zobaczymy, bo nic mi nie mówi tak naprawdę tytuł, nic mi nie mówi ułożenie terenu. Prawdopodobnie tutaj łódek nie zdobędziemy. Możliwe, że jakiś wulkan się uaktywni, bo są tutaj takie otwory. No ale ułożenie planety sugeruje, że mogą to być trzej przeciwnicy. I nie, jest jeden przeciwnik. Jest nim Dakini, który ma potężną obronę przeciwko nam. Fire Warriors, czyli ogniki, o których mówiłem. Zdobywamy prawdopodobnie też tornado i magiczną tarczę. Nie wiem, czy na zawsze. W Stoneheads, czyli to są chyba tymczasowe. Ale na pewno naszym, naszą wiedzą będzie wytrenowanie ognie, ogniaków. Zobaczmy flyby modem, co się dzieje. Mm, tak, jest świątynia z ognikami. I tutaj Dakini nam oszukuje, bo już ma czterech rycerzy. Zobaczmy, zapauzujemy sobie grę. To tutaj jest do zdobycia jedna kamienna głowa i druga kamienna głowa, chyba że to była ta sama. Tak, dwie osobne kamienne głowy. Hmm, czyli nie zdobędziemy od razu tego czaru, musimy naokoło obejść prawdopodobnie. Hmm, no, jak zwykle gra się zwiesiła. Często tak się dzieje, jak pauzuję grę. Na łatwo wtedy odpauzować grę, wcisnąć plus i plus. Dobrze, no nie traćmy czasu. Rozbudujmy się szybko i może jakoś pokonamy. Szamanką będę zbierał ludzi, bo to jest taktyka póki co.
To będziemy kaznodzieje od razu, bo coś podejrzewam, że jak będzie na nas atak, to tylko kaznodziejami się obronimy. Chociaż ogniki mogą właśnie z dystansu atakować, co jest dla nas minusem. Jak będziemy mieć ogników, płacimy many, ok, to zdobędziemy zwiększenie terenu. Staram się może obejść naokoło tutaj, żeby tą świątynię zdobyć. Wtedy to było bardzo dobre. Sześciu kaznodziei to może być dobry początek, ale przyspieszmy sobie budowanie domków. Na razie każdy stoi z tyłu albo w domku i nic się nie buduje. Tak, widzimy, że póki co nie mają żadnych, żadnego innego domku, więc szybko zaatakuję ich dwoma kaznodziejami. Zdobędziemy trochę wojowników i postaramy się jakoś ich szybko zaatakować. Niech im szamanka trochę pomoże, gdyby w sumie szamanka zaczeka. Się nie wybuduje też dom dla rycerzy.
Kai. Ka. Ka. Tsunama. Kai. Ka. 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 Kai. Ka. Ka. Ka.
Czekam na pioruna.
Taka. Taka. Kai. Ka.
Niestety ogniki są bardzo słabi, jeżeli chodzi o... Ogólnie są bardzo słabi.
Kai. Ka. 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 Ka.
Widzę, że radzą sobie. Jakby ten kaznodzieja zginął, byłoby super, ale niestety trochę ich mało wysłałem.
Gdzie ci nasi kaznodzieje są? Idą od tyłu. Troszeczkę dziwnie to zrobili.
Kai. Ka, ka, ka.
Niestety jak... No właśnie, już się szkolą tutaj. Ale wyślę więcej ich kaznodziei. Powinniśmy sobie poradzić bez problemu.
Kai. Ka.
Nie powinni nas teraz zaatakować. Przynajmniej kaznodzieje. Właśnie, będę musiał tych tutaj atakować. Niech spadają. Dokładnie. Nie widzę kaznodziei żadnych, więc idę atak. Szaman tutaj jest. To może jeszcze chwilkę poczekam w sumie. No niestety, źle to zrobiłem. Mogłem najpierw go zabić. I teraz tylko szamanką pilnować, by... Pilnować szamanką, by gdy się pojawi wrogi szaman, żeby go od razu zabić. Bo już mam pioruna. Więc na pewno go zabiję od razu. Rycerz kolejny się przyda.
Niestety zrąbałem to. W międzyczasie zdobędziemy nasz nowy budynek. Pójdziemy tam, gdzie są domki i powinniśmy już to w sumie wygrać. A tu jeszcze się rozbudowali. Tego nie widziałem wcześniej. Więc kaznodzieje, którzy nie biorą udziału w niczym, niech przekonują. Tu jest jeszcze ktoś, tu też jest kaznodzieja. Ale go później postaram się zwabić na naszą stronę. Okej, dwóch rycerzy niech idzie atakować szamana. Widzimy nowy budynek. No niestety podejrzewam, że go nie użyjemy tym razem. Tu jeszcze ktoś... Nie, już nie. Tu już nikogo nie ma. Tutaj może się jeszcze ukrywać jakiś. Tutaj przekonuje na naszą stronę. Niech też atakują wrogie domki i zaraz to będzie koniec. Jestem już gotowy na użycie ataku, bo jak się szaman pojawi i od razu użyje, to jestem w stanie go zabić. O właśnie. Idzie kaznodzieja jeden, ale trzech kaznodziei i rycerz na pewno sobie poradzą z nim. No i już nie ma tak naprawdę kogo atakować. Nie zdobyłem kamiennych głów, no ale tak jak pisało w pomocy, tam był czar, był czar tego, że mm, mamy taką osłonę i nie działają na nas wszelkie ataki magiczne, w tym ogników i tornado prawdopodobnie. No ale widzimy, że bez problemu sobie poradziliśmy z wrogim szamanem. Nawet nie zdążyliśmy wybudować nasze, naszej chatki budowy, naszej chatki szkolenia dla ogniaków.
Ale to nie szkodzi. Kaznodzieje pełną, pełnią bardzo ważną rolę. Nawet ogniaków, jak udałoby się, to wystarczy do nich podejść i ich przekonać na naszą stronę. A tak to widzimy, że bez problemu się nam udało to zrobić. I teraz jest Fire in the Mist, ale to już następna planeta. Dosyć mała. Nie wiem, co tutaj będzie, ale to się już przekonamy w następnym odcinku. Tak więc dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!